Co to ma być? To jakiś żart? cicho i przynajmniej ktoś inny ma teraz szansę za Tja! No przecież wszyscy kochają system edukacji. Daj temu szansę, Jax! No weź! Zupełnie się nim nie przejmuj. A? Skąd nie wiedziałeś, że to mój pomysł? Widzisz to, co ja pomni. Najpierw rysuję animce, potem wrzucę na nazwę swoje fantazje. Pewnie jestem nowiejszy. Jest. Yy... Przegrywam. Wyrzuciłeś mnie z tira. Dobra dzieciaki! Dzisiaj będziemy uczyć się bardzo popularnego języka obcego polskiego. Ale nudy chcę to pominąć. Pominąć. Z niczego nie pomijam. <stanie> <stanie> Anim o że życiu są najgorsze. To że nada. <gry> w sumie są mniej zenujące niż widokę biące figurki z Animca i...